Cześć! Dzisiaj będziemy rozwiązywać zadania maturalne z funkcji kwadratowej, wielomianów i wyrażeń wymiernych. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Zadanie pierwsze. Dana jest funkcja 2x kwadrat minus 3x plus 1. Wybierz dwa poprawne zdania opisujące tę funkcję. Widzimy, że jest to funkcja kwadratowa. Spójrzmy na pytania. Pytania są o wyróżnik, o najmniejszą wartość, o zbiór wartości, o kiedy funkcja rośnie, jakie są te miejsca zerowe, jakie jest równanie osi symetrii, no i ogólnie o wierzchołek. Myślę, że przed przystąpieniem do rozwiązania tego zadania trzeba by było bliżej przyjrzeć się tej funkcji kwadratowej, czyli policzyć wyróżnik, policzyć miejsca zerowe, policzyć współrzędne wierzchołka i to właściwie powinno nam wystarczyć do odpowiedzi na te pytania. Ok, czyli tak. Współczynnik a wynosi 2, b minus 3, c 1. No to delta, czyli wyróżnik, b kwadrat minus 4 razy a i razy c. Minus 3 do kwadratu to 9, minus 8, czyli 1. Czyli pierwiastek z delty to 1, x1, minus b, czyli 3, minus 1 przez 4 i drugie 3 plus 1 przez 4. 3 minus 1, czyli 2 czwarte to jest 1 druga i x2 4 czwarte, czyli 1. Współrzędne wierzchołka P i Q, czyli minus b przez 2a, czyli 3 przez 2 razy 2 to 4 i Q minus delta przez 4a. Delta była 1, czyli minus 1 przez 4 razy 2 to 8. Zobaczmy szybciutko, jak ta funkcja będzie wyglądała na osi, czyli miejsca zerowe to 1 druga oraz 1 i wierzchołek w punkcie 3 czwarte i minus 1 ósma. Czyli mniej więcej tak wygląda ta funkcja. I tutaj mamy te miejsca zerowe. No i teraz już możemy odpowiadać na pytania. Wyróżnik jest równy 17. Nie jest to prawda, dlatego że jest równy 1. Najmniejsza wartość to minus 125 tysięcznych. U nas najmniejsza wartość to minus 1 ósma. No i faktycznie minus 1 ósma po zamianie na ułamek dziesiętny to jest minus 125 tysięcznych, czyli ta odpowiedź jest prawidłowa.
Podpunkt C. Zbiór wartości od minus nieskończoności do minus 1 ósmej. No nie, ponieważ ramiona paraboli są skierowane do góry, a wiemy to dlatego, że współczynnik a jest dodatni, czyli zbiór wartości jest od minus 1 ósmej do plus nieskończoności, czyli to nie jest poprawna odpowiedź. I dalej. Funkcja rośnie od minus nieskończoności do 3 czwarte. Od minus nieskończoności do 3 czwarte, czyli tutaj nasza funkcja maleje. Rośnie natomiast od 3 czwarte do plus nieskończoności, czyli to też nie jest poprawna odpowiedź. Podpunkt E. Iloczyn miejsc zerowych jest ujemny. No nie jest to prawda, bo iloczyn miejsc zerowych wynosi 1 druga, a więc na pewno jest dodatni. Podpunkt F. Oś symetrii x równa się 75 setnych. 75 setnych, czyli 3 czwarte. No i dokładnie to jest poprawna odpowiedź, bo oś symetrii przechodzi zawsze przez nasz wierzchołek, czyli P naszego wierzchołka. To jest ta nasza oś symetrii, czyli to jest poprawna odpowiedź. No i jeszcze tak rzućmy okiem na to G. Pierwsza współrzędna wierzchołka to 0,25, czyli 1 czwarta. No nie, bo to jest 3 czwarte. Także zawsze myślę, że dobrze jest zrobić sobie taki mały rysunek i wtedy nie ma problemu. Przejdźmy do kolejnego zadania. Zadanie drugie. Dana jest funkcja. Przedstaw funkcję w postaci kanonicznej oraz w postaci iloczynowej. Do postaci kanonicznej potrzebne nam są współrzędne wierzchołka, a do postaci iloczynowej miejsca zerowe. Czyli znowu właściwie musimy policzyć, tak jak wcześniej, deltę na początek, czyli a jest równe 2, b jest równe 5, c minus 3, no i delta b kwadrat minus 4 razy a i razy c. Mamy 25 minus i minus daje plus, 4 razy 2 to 8, razy 3 24, czyli delta jest równa 49, więc pierwiastek z delty to 7. X1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 4. Czyli mamy tu minus 12 na 4 daje nam minus 3.
I x2 minus piątka plus 7 przez 4, 7 minus 5 to 2 czwarte, czyli 1 druga. Czyli to są nasze miejsca zerowe. No i P i Q minus b przez 2a, czyli minus piątka przez 2 razy 2, 4 i Q minus delta przez 4a. Zwróćcie uwagę na to, że tu jest delta, nie pierwiastek z delty, czyli minus 49 przez 4 razy 2, no to mamy 8. No i możemy zapisać już teraz te postacie, czyli postać kanoniczna to jest a, x minus p, czyli x plus 5 czwartych do kwadratu plus q i postać iloczynowa y równa się a, x minus x1, czyli będzie x minus minus, czyli plus 3, x minus 1 druga. I tak będą wyglądały te postacie. Dobrze, możemy przejść do zadania trzeciego. Dana jest funkcja minus x kwadrat plus bx plus c. Wiemy, że liczby 3 i minus piątka są miejscami zerowymi, a mamy obliczyć sumę 5b plus c. Ok, czyli tak. Spójrzmy tutaj na te postacie. Ta postać to jest postać ogólna. My mamy miejsca zerowe, więc postać, jaką możemy stworzyć, to jest postać iloczynowa i to nawet będzie pełna postać iloczynowa, dlatego że my znamy współczynnik a. On wynosi minus 1. To stwórzmy tę postać iloczynową, czyli y równa się minus, bo to jest to nasze a, minus 1, x minus 3, x plus 5. I teraz przejdziemy z tej postaci iloczynowej na postać ogólną, czyli minus. I trzeba poprzemnażać każdy z każdym. X kwadrat plus 5x minus 3x minus 15 po przemnożeniu. Co my tu dalej mamy? Minus x kwadrat plus 5 minus 3 to mamy 2x minus 15. No i jeszcze minusik weźmiemy tu pod uwagę, czyli minus x kwadrat minus 2x plus 15. Czyli taki wzór ma nasza funkcja, czyli od razu widzimy, że b jest równe minus 2, a c jest równe 15. No i teraz b plus c, czyli minus 2 plus 15, no a to daje nam 13.
Dobrze. I przejdźmy do następnych zadań. Tutaj już wchodzą nam wielomiany. Mamy tutaj dwa wielomiany. Wielomian W. Już widzę, że tutaj jest mały błąd. Tu powinno być bez kwadratu. I mamy wielomian Q. 3x kwadrat plus 5x. I mamy dodać te dwa wielomiany. Czyli dodajemy, czyli zapisuję na razie wielomian W w nawiasie. Tak naprawdę, jeśli chodzi o to dodawanie, to ten nawias nie jest aż tak bardzo konieczny, ale jak już jest, to niech będzie. Ściągamy teraz nawiasy, czyli mamy minus 3x kwadrat plus 5x minus 6 plus 3x kwadrat plus 5x. No i dodajemy, czyli zwykła redukcja. X kwadrat się skrócą, mamy minus i plus. 5 plus 5, czyli 10x i jeszcze minus 6. Ok, teraz będziemy odejmować te wielomiany, czyli minus 3x kwadrat plus 5x minus 6 minus 3x kwadrat plus 5x. No i teraz tutaj na pewno trzeba będzie uważać, bo gdy będziemy ściągać ten drugi nawias, przed którym jest minus, no to musimy pamiętać o zmianie znaków, czyli minus 3x kwadrat i minus 5x. No i redukcja. Minus 3 i minus 3 daje nam minus 6x kwadrat. 5x minus 5x się skróci i zostanie nam minus 6. Czyli trzeba pamiętać o tej zmianie znaków przy odejmowaniu. I zadanie piąte. Mamy sprawdzić, czy wielomian W, a właściwie nie mamy sprawdzić, czy wielomian W, tylko mamy sprawdzić, czy liczba minus 1 jest pierwiastkiem wielomianu W. Co to znaczy, że jest pierwiastkiem? Liczbę nazywamy pierwiastkiem danego wielomianu, jeśli wartość wielomianu dla tej liczby będzie równa 0. Czyli tak naprawdę zadanie bardzo proste, wystarczy policzyć wartość wielomianu dla minus jedynki. Jeżeli będzie 0, to tak, jest pierwiastkiem. Jeżeli będzie to wartość inna niż 0, to znaczy, że pierwiastkiem nie jest. Czyli podstawiamy 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej, 10 minus 1 do potęgi drugiej, 9 razy minus 1 i jeszcze minus 2. Czyli mamy tak, minus 1 do potęgi trzeciej, czyli minus, razy 3, czyli minus 3, minus 1 do potęgi drugiej, czyli plus, razy minus 10, czyli minus 10, 9 razy minus 1, czyli minus 9 i jeszcze minus 2. Czyli mamy tutaj 10 i 9 to już jest 19, 22, 24. Jest to wartość różna od 0, dlatego liczba minus 1 nie jest pierwiastkiem. I możemy przejść dalej. Zadanie szóste. Rozłóż wielomian na czynniki. I wybrałam sobie tutaj dwie metody. Metodę grupowania w podpunkcie A i w podpunkcie B wyciąganie przed nawias. Metoda grupowania polega na tym, aby tak poprzekładać te wyrazy, żeby one były w parach i z każdej tej pary możliwie najwięcej do wyciągnięcia. Ogólnie nawet szczerze mówiąc nie trzeba aż tak bardzo przekładać tych wyrazów, ale wydaje mi się, że jak się je poprzekłada, to lepiej od razu widać, co można by wyłączyć. Czyli ja je poprzekładam 6x do trzeciej minus 6x minus 4x kwadrat plus 4, czyli dobrane są już w pary. I teraz z każdej pary wyciągnę najwięcej na maksa, ile się da. Czyli z pierwszej pary i z drugiej pary. Z pierwszej pary wyciągniemy 6x i wtedy w nawiasie zostanie nam x kwadrat minus 1 i z drugiej pary wyciągnę minus 4, czyli w nawiasie zostanie x kwadrat. No skoro wyciągnęłam minus 4, to tutaj znak też się zmieni, czyli będzie minus 1. I to jest taki moment kontrolny. Jeżeli po wyciągnięciu w nawiasach zostanie to samo, to znaczy, że jest ok, możemy iść dalej, czyli znowu wyłączyć przed nawias x kwadrat minus 1, czyli ten wspólny czynnik. A w drugim zostanie nam 6x minus 4. No i okazuje się, że x kwadrat minus 1 ze wzoru skróconego mnożenia bardzo łatwo można jeszcze rozłożyć na a minus b, a plus b, czyli x minus 1, x plus 1 i mamy 6x minus 4. I udało nam się rozłożyć cały ten wielomian na czynniki, czyli przedstawić w postaci iloczynowej, tak można powiedzieć. W podpunkcie B Nie mamy jak pogrupować, dlatego że mamy nieparzystą liczbę wyrazów. Nie mamy jak dobrać w pary. Więc zwracamy uwagę na to, że przy każdym tym wyrażeniu występuje x. A to znaczy, że x możemy wyłączyć przed nawias. I w nawiasie zostanie nam x kwadrat minus x minus 6. No i teraz sprawa już jest łatwa, bo w nawiasie została nam tutaj, no właściwie funkcja kwadratowa x kwadrat minus x minus 6, więc możemy podziałać deltą, żeby rozłożyć to wyrażenie. Czyli tak, policzymy sobie deltę, b kwadrat, czyli 1 minus 4 razy 1 razy minus 6, to mamy 1 minus i minus, czyli plus 24, to daje nam 25 i pierwiastek z delty, czyli piątka. X1 równa się minus b, czyli będzie 1 plus 5 przez 2 i x2 to będzie 1 minus 5 przez 2. 6 przez 2, czyli 3, minus 4 przez 2, czyli minus 2. I tak możemy zapisać, czyli x, x minus 3, x plus 2. I znowu rozłożyliśmy na czynniki, tutaj stosując postać iloczynową funkcji kwadratowej. Dobra. I zadanie siódme. Przechodzimy do wyrażeń wymiernych. Bardzo popularne zadanie. Pytanie o dziedzinę wyrażenia wymiernego. Za dziedzinę oczywiście odpowiada mianownik. Mianownik nie może się wyzerować, więc musimy zobaczyć, jak to wyrażenie jeszcze poprzekształcać. X minus 2, x kwadrat minus 4. I tutaj na dole mamy wzór skróconego mnożenia, czyli znowu x minus 2, x plus 2. Nie będę tego skracać celowo. Pamiętajcie, że jak sobie skrócicie, to dziedzina i tak liczy się z tego wyrażenia pierwszego, czyli nie po skróceniu, a przed skróceniem. No i wynika z tego, że są dwie sytuacje, w których mianownik może się wyzerować. X minus 2, czyli dwójka zeruje pierwszy nawias i minus dwójka zeruje drugi nawias. To znaczy, że dziedziną są wszystkie liczby za wyjątkiem tych dwóch, czyli mamy odpowiedź B.
I zadanie ósme też wydaje się być dość popularnym zadaniem. Zaczniemy może od określenia dziedziny. Dziedzina tego wyrażenia to zbiór liczb rzeczywistych bez jedynki, dlatego że jedynka zeruje nam tutaj nasz mianownik. I dopiero teraz przystępujemy do działania. Zrobimy sobie z tego ułamek 5 pierwszych, żeby było łatwiej i pomnożymy na krzyż. Czyli 2x minus 11 razy 1 i 5 razy x to mamy 5x i 5 razy minus 1 to mamy minus piątkę. I poprzerzucamy to wszystko stronami, czyli mamy 2x minus 5x równa się minus piątka plus 11. 2 minus 5 to jest minus 3x i 11 minus piątka to jest 6. Podzielimy na minus trójkę, czyli x jest równy minus 2. I w tym momencie powinniśmy jeszcze rzucić okiem, czy to nasze rozwiązanie należy do dziedziny. Należy do dziedziny, więc jest OK. To jest rozwiązanie naszego równania. I ostatnie zadanie. Dane są dwa wyrażenia wymierne, W1 i W2. Obliczyć sumę i obliczyć iloraz. Myślę, że zaczniemy jeszcze od dziedziny, tutaj u góry. Z dziedziny musimy wyrzucić dwie liczby. Ta, która zeruje nam pierwszy mianownik, czyli minus 1, i ta, która zeruje nam drugi mianownik, czyli 2. Czyli minus 1 i 2. No i będziemy dodawać, czyli mamy 3 przez x plus 1 plus 4 przez x minus 2. Żeby dodać, potrzebujemy mieć wspólny mianownik. Wspólny mianownik to najłatwiej wziąć iloczyn tych mianowników, czyli x plus 1, x minus 2. Czyli pierwszy ułamek został rozszerzony przez x minus 2, a drugi ułamek został rozszerzony przez x plus 1. Czyli mamy 3x minus 2 plus 4x plus 1. No i teraz tak naprawdę tylko to musimy uporządkować. 3 razy x, 3x, 3 razy minus 2, 6 plus 4x, 4 przez mianownik.
No i mamy tak, 3 plus 4 to mamy 7x i minus 6 plus 4 to minus 2 i przez mianownik. I tak wygląda to wyrażenie w1 plus w2. I teraz w podpunkcie b w1 podzielone przez w2. Ok, czyli tak. 3 przez x plus 1 mamy podzielić przez 4 przez x minus 2. No i tutaj trzeba pamiętać o tym, że kiedy dzielę przez ułamek, to mnożę przez jego odwrotność. No i teraz już wymnażamy góra z górą, dół z dołem, czyli mamy 3x minus 2, 4x plus 1, czyli mamy 3x minus 6 i na dole 4x plus 4. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.